Moje nogi są za długie, żebym mógł robić komfortowo zakręcać. Zobaczcie. Mam kolizję z kolanem, więc czy tu, czy tu, czy tu haczy. A nie mam dwóch metrów, więc na N MAXie nie miałem takich problemów. Zakręty, zawracania są dla mnie prawie niewykonalne. Cześć, zapraszam Was dzisiaj na spotkanie z Yamahą X-Max sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych w najnowszej specyfikacji na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Będzie to kolejna randka z tym modelem Yamahy, a więc maxi skuterem, e, niskiej pojemności skokowej. Względem zeszłorocznych testów modelu dwa tysiące dwudziestego czwartego od razu Wam powiem, że zmieniło się to, że nie mamy tutaj specyfikacji topowej Tech Max, jak to było niedawno w przypadku testowanej na kanale Yamahy N MAX, a więc mniejszej siostry. Wyróżnia się ten model tym, że mamy tutaj skromny, dosyć skromny wyświetlacz, biorąc pod uwagę, że nastąpiła pewna zmiana w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i ekran jest naprawdę duży. Widziałem to w internecie. Miałem dostać Tech Maxa na testy i troszkę, mm, ubolewam nad tym, że dostałem zwykłą wersję, ale przynajmniej przymierzyłem się do tej podstawowej w cenniku, e, tego modelu. Kierunkowskazy, światła LEDowe, wszystko Wam pokazałem w zeszłym roku, tu się nic nie zmieniło, więc zachęcam Was, gdzieś tam w karcie Wam podlinkuję w opisie odcinka ten szczegółowo obszerny materiał z trasy testowej na dystansie około pięciuset kilometrów. Mm, przez Polskę też leciałem tym X-Maxem, więc tu tylko powiem o tych rzeczach, które są nadal takie same i ewentualnie które się zmieniły. A więc ergonomia podnóżków, nazwijmy to tych podstaw pod nogi. W N-Maxie, o dziwo, ma-, miałem większy komfort przy moim wzroście, gdy wyciągałem nogi na te podnóżki, mm, pod kątem, po skosie. Tu jest jakaś taka kompresja siedzenia. O ile przy moim wzroście sto osiemdziesiąt sześć, kiedy zatrzymuję się na światłach przy tej bardzo szerokiej kanapie, nie Tech Max, a podstawowej, która jest ok, wygodna, może być, może minimalnie twardsza od tej topowej.
Wcale nie mam nóg idealnie na płasko. Gdy się oprę tam, o ten widzicie taki fajny, fajne oparcie, minimalnie jak stawiam oba, obie stopy, oba buty na podłożu, muszę któryś troszeczkę podnieść piętę do góry, więc jest to na pewno siedzisko dość wysokie jak na skuter, no i przede wszystkim bardzo szerokie. Przez tą szerokość też mamy, nie możemy postawić nóg na płasko przy wzroście wysokiego człowieka. To jak duży jest to pojazd widzicie na przykładzie przy porównaniu tego Sporta. Tu zobaczcie, jest to, jest to koń, jest to potężny sprzęt, który no, ma też słuszną wagę w okolicach stu siedemdziesięciu kilogramów, nie licząc oczywiście bagażu i samego jeźdźca. Mówimy o masie gotowego pojazdu do jazdy z płynami, z paliwem. Podoba mi się Yamaszka, nie kryłem tego, że zawsze jakoś bardziej mi leżała wizualnie, stylistycznie, jeśli chodzi o kwestię kanapy względem Forzy, ale gdybym miał to tak podsumować, żeby nie robić z tego dwudziestominutowego i dłuższego materiału. Jeśli miałbym wybierać w maxi skuterach tej pojemności, to wygrywa Forza, ale w zasadzie tylko i wyłącznie silnikiem, jego kulturą pracy i dodatkowymi końmi. Po prostu mamy większą prędkość maksymalną, która pozwala nam na drodze ekspresowej nie tamować ruchu. A odnośnie kultury pracy, może uda mi się odpalić silnik. Udało mi się, trzymając tylko prawą klamkę hamulca. Posłuchajcie, on brzmi komfortowo, naprawdę brzmi komfortowo i czasami jestem zaskoczony, jak cichutko sobie pyrka, ale gdy wyłączymy może światło awaryjne, gdy jesteśmy na skuterze i odkręcamy trochę manetkę gazu, to akurat wibruje kluczyk bez przewo-, bez ka- <laughs> O, hej, hej. Tak więc, no, nie jest to najprzyjemniej brzmiący silnik. Akurat samoloty w tle też przyjemnie nie brzmią w tym momencie, jak nagrywam, no ale <laughs> takie warunki, w takim miejscu mieszkam. Niestety, ścieżka zejścia i podejścia i, i odejścia samolotów to chleb powszedni. No więc tak, reasumując, podsumowując kulturę pracy tego silnika, na biegu jałowym nie mam zastrzeżeń, kiedy tak sobie pyrka, ale w czasie przyspieszania mamy wrażenie, że ten sprzęt męczy się. Silnik się męczy z rozpędzeniem tej masy. Może wyłączmy już jednostkę. Mamy kill switch, który nie jest czymś, co spotykamy w każdym skuterze. Nie jest to chleb powszedni skuterów, raczej motocykli. System stop and start, możemy sobie włączać, wyłączać. No i generalnie z tego licznika Jestem średnio zadowolony, bo niby te wszystkie wskazania, które tu chcemy mieć, na dole nam się przesuwają. Chwilowe, średnie zużycie, średnia prędkość, stan akumulatora, kontrola trakcji, całkowity przebieg, mój przebieg, odkąd odebrałem skuter, czas jazdy, no i tak dalej. Interwał olejowy, V-belt, pasek, no i kilometry na litr i litry na sto kilometrów. Tak więc, moi drodzy, nie testując dla Was tym razem wariantu Tech Max, stwierdzam, że w zupełności ten skuterek wystarcza z tym wyposażeniem, które nam oferuje, ale warto zaznaczyć, że w topowej specyfikacji, ale chyba tą też można doposażyć ogrzane manetki, a nawet podgrzewaną kierownicę. O ile się nie mylę, w Tech Maxie na pewno, a tutaj nie wiem i mówię o kategorii właśnie tych stu dwudziestu pięciu, nie większych trzysetek czy trzysta pięćdziesiątek. Zobaczcie, jaki duży jest rozstaw osi. Widzi-, widzimy to? No chyba widzimy. Względem na przykład tego Sporta, który tam stoi, gdzie te koła są bliżej siebie. Nie da się ukryć, zresztą tam zupełnie inny kąt zejścia, główka, no zupełnie inna rama, inna konstrukcja. Ale tak jak kończąc tą moją myśl, w maxi skuterach Forza wychodzi na prowadzenie przez kulturę pracy jednostki, przez nawet tą elektryczną szybę, co też jest fajnym bajerem, ale niekoniecznie to decyduje, ale głównie przez to, że mamy wyższą moc. Te piętnaście koników, czternaście i pół teraz w najnowszej specyfikacji Forzy czuć. Odczuwamy tą różnicę, szczególnie powyżej stu kilometrów, stu dziesięciu licznikowych. Tutaj w ogóle się po prostu nie da tak jechać. Kolejną zaletą skutera sto dwadzieścia pięć w mieście jest zużycie paliwa. Niewiele zapłacimy na stacji zatankowania. Zobaczcie. Mój dystans od wczoraj, dwa dni śmigania po Warszawie, siedemdziesiąt osiem i cztery kilometra. Spalanie no nie jest małe, bo była obwodnica też w tym i cisnąłem dosyć zdrowo. trzy litry, trzy zero. No więc zobaczcie, dosłownie niewiele ponad dycha za dwa lata, śmi-, <laughs> dwa lata, dobrze by było, dwa dni śmigania i siedemdziesiąt parę kilometrów. Także trzeba będzie wlać parę literków i zwracamy Yamaszkę. No to nie prasówka, to akurat przedział nie prasowy, więc prosili o tankowanie. Jak prosili, nie ma sprawy, zatankujemy te dwa. Ciężki koreczek metalowy trzeba odłożyć gdzieś na czas tankowania albo tutaj położyć. No ale w porządku. Tym dzyndzlem otwieramy też mm, tą klapkę do wlewu paliwa. No i patrzcie, dwa litry, jedenaście dziewięćdziesiąt osiem. Tak to można jeździć. Idziemy płacić. No dobra, to teraz odpalmy, zobaczymy, czy się ustawiło.
No jest na full, nie może być inaczej. Stopka i jadymy. A tu mamy rzut beretem do Yamaha Liberty, więc zatankowałem zgodnie z przebiegiem i spalaniem. No dobrze, to teraz po dojechaniu do Liberty i zaraz zmieniam na M T K sto dwadzieścia pięć. Kilka słów uznania, plusy lusterka na tyle szeroko rozstawione i na tyle spore, że chyba jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy jednoślad tej kategorii z widocznością do tyłu, zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Zawsze widzę swoją, e, swoje ciało, rękę, ramię, ale najczęściej jest to taki widok w lusterkach. A tutaj zobaczcie, że no jedna piąta to moje ciało, a cztery piąte, tak matematycznie to określając proporcjami z jednej i z drugiej strony, więc super, to mi się podoba. Sorry za hałasy, ale jesteśmy przy ruchliwej Połczyńskiej. Jeśli chodzi o to skręcanie, co skrytykowałem, jest na to sposób oczywiście, jak będziemy, nauczymy się kolano z-, zabierać do środka, wtedy jakoś na styk się zmieszczę, ale nie jest to komfort. Zobaczcie, gdy jadę normalnie, swobodnie, uderzam czy tu, czy tym bardziej tutaj, no jest kolizja, uderzenie prosto w rzepkę kolanową. No nie jest to coś fajnego. Nie tego się spodziewam po takim dużym skuterze, jakim jest X-Max, żebym przy moim wzroście, a jeszcze raz przypominam, nie mam dwóch metrów, czy tym bardziej więcej, żeby mieć takie jaja i to nie jest to, że ja mam jakąś jedną nogę dłuższą od drugiej, jakąś niewymiarową. To jest dokładnie to samo tutaj. No, musiałbym bardzo, i zobaczcie, nawet jak tu przesunę, to tu z tym elementem jest kolizja i to bardzo bolesna. Zresztą miałem ostatnio glebę na, na e-hulajnodze, którą mi przysłali na testy potężnej terenowej, akurat taka. No więc nieprzyjemna sprawa. Wolałbym, żeby w kolano nic mi tu nie uderzało. Generalnie tak, na obwodnicy muszę pochwalić tego X-Maxa z troszkę słabszą mocą względem Forzy. Był w stanie rozwinąć sto trzynaście sto czternaście na godzinę, utrzymać tą prędkość. Byłem w stanie na nim to zrobić, więc jestem pozytywnie zaskoczony, że przekroczyłem te, te sto dziewięć sto dziesięć na godzinę. W tej wersji na dwa tysiące dwudziesty piąty rok ta Yamaszka spokojnie leci sto dziesięć licznikowe, czyli ponad sto G P S-owe obwodnicą. Gdy mamy wietrzycho, gdy są niesprzyjające warunki, raczej w okolicach stu pięciu, stu sześciu, więcej nie, przy mojej masie totalnej około dziewięćdziesięciu kilo. Mieszane odczucia, mieszane uczucia. Z jednej strony szalenie mi się podoba X-Max, bardziej stylistycznie, designersko, wizualnie i ogólnie zawieszeniowo, wszystko. Opony, słuchajcie, sto czterdzieści z tyłu. Opony, które mają sto czterdzieści szerokości. Pokażcie mi drugi skuter, sto czterdzieści siedemdziesiąt. I to są, bodajże to są aż czternastki czy trzynastki? Czekajcie, bo to zmieniając te jednoślady człowiek się już gubi. Ale są naprawdę duże. To są... Tu w ogóle jest sto dwadzieścia siedemdziesiąt piętnaście. Duża, piętnastka z przodu, a z tyłu pewnie jest czternastka. Tak mi się wydaje, że jest mniejsza, szersza. Tak, sto czterdzieści siedemdziesiąt czternaście. Pełny A B S, niezależny układ hamulcowy przód tył, komfortowy zawias, mimo tego, że nie jest to ta topowa wersja, specyfikacja Tech Max, jak mówiłem, w takim troszkę jaśniejszym, em, wydaniu, nie cała czarna.
Bardzo fajny skuter. Z jednej strony super wygodny, super komfortowy, pozycja mi odpowiada, z drugiej strony masakra z tymi klamkami, jeżeli chcę robić nawrotki ciasne, no po prostu no nie, nie rozumiem. Ja, ja wiem, że mam proporcjonalnie długie nogi do mojego wzrostu, powiedzmy dla, tak jakbym miał powiedzmy, myślę, że ze sto dziewięćdziesiąt na standardowego faceta, może nawet więcej na długość kończyn, no ale, ale to nadal, no to powinno być zoptymalizowane pod dwa metry, tak uważam, tak ogromny taki mastodont. Tak, to jest moje zdanie, możecie się nie zgodzić, czekam na wasze komentarze, jak to rozwiązaliście. Jeszcze raz mówię, lawirowanie z kolanami, nauczenie się taki nawyk, że totalnie je skulamy, tutaj ściskamy, no ale wiecie, no to nie o to chodzi, żeby y, tak się męczyć. Szkoda, że nie Tech Max w dwa tysiące dwudziestym piątym wydaniu, ale trudno. Generalnie super. Prędkość mnie zaskoczyła pozytywnie, że jest lepiej niż się obawiałem przy tych, przy tych, no brakuje sporo do piętnastu pełnych koni, ale nie ma aż takiego, nie ma aż takiej przepaści względem Forzy. To jest osiem na godzinę licznikowe mniej więcej, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, Forza tutaj to sto trzynaście, sto czternaście, czyli nawet to nie dycha, będzie troszeczkę mniej. Generalnie super, trochę się męczy względem N-Maxa. Słyszymy akustyczne bolączki tego silnika w mieście, że tak trochę jakby się męczył z tą masą, ale w-, na obwodnicy bardzo przyjemnie. Jeszcze podsumowując powiem tak, pojedynek P C X Honda i N-Max Yamaha, zdecydowanie Yamaszka. Kurde, jaki hałas, sorry. Jeżeli miałbym wybierać, ciężki wybór, Forza czy X-Max. Zależy, czy bym bardziej się na trasy nastawiał, czy bardziej do miasta. Jeśli bardziej w trasy, to ta prędkość niby wyższa, ale kurczę, nie wiem, tu się bardzo fajnie jedzie. Jeśli do miasta, to ten silnik trochę, no zależy co kto lubi. Mówię, musicie się przejechać, to są moje subiektywne wrażenia, odczucia z jazdy. Moim zdaniem ten silnik w mieście nie pracuje zbyt pięknie, natomiast jak już rozwiniemy te dziewięćdziesiąt, sto przelotowe, nawet sto, sto dziesięć, te sto trzynaście, to akustycznie żadnych uwag nie mam, nie mam problemów. Jeżeli jedzie, jeździmy po mieście, to mamy wrażenie względem świetnej N-Max, Tech Max, którą miałem przed tym, bezpośrednio przed tym skuterem, to tam po prostu poezja, aksamitnie pracuje silnik, super. Tu nie ma żadnych wibracji, tu wszystko też aksamitnie pracuje, natomiast akustycznie dla mnie nie, dla mnie w mieście niezbyt to ładnie brzmi. Tak jakby mówię, on się po prostu męczył, jakby to był za słaby silnik do tej masy, chociaż jakoś tam się zbiera, ale odczuwalnie oczywiście gorzej przez te kilkadziesiąt kilogramów więcej, przez większe, cięższe, szersze koła, bo masa rotująca też jest tutaj większa zdecydowanie niż wzg-, względem właśnie N-Maxa, która ma mniejsze, trochę, trochę mniejsze, trochę węższe te opony, mniejsze koła. Dobra, dzięki za oglądanie materiału do końca. Jakoś to postaram się szybko wrzucić na kanał, zmontować, może nawet na jutro, bo dzisiaj jest piątek, może w sobotę to już obejrzycie. No i do zobaczenia. Trzymajcie się i pamiętajcie, zasubskrybujcie, bo wlatuje jeszcze w sezonie bardzo dużo fajnych motocykli i skuterów. Na razie. No i się być może wyjaśnił problem. Pan mi powiedział, że są dwa ustawienia kierownicy, jeśli chodzi o pozycję kierownicy w X-Maxie, czyli prawdopodobnie jest tym gorszym dla mnie dolnym. No, bywa, ale no, jestem zaskoczony, bo właśnie nie pamiętam, żebym w przeszłości miał taki problem, że nie mogę się zmieścić w X-Maxie, a przecież nie urosłem od tego czasu.